Turniej burmistrza Bielawy. Są cztery drużyny łącz, razem z nami. Jest Rosik Syców, Milicz, Ziemia Milicka i jest Ikar Legnica. Czy na razie graliśmy jedno spotkanie z Ikarem Legnicą, wygraliśmy go trzy do zera. Jesteśmy w finale, teraz rozgrywa się trzecie spotkanie i po tym spotkaniu będziemy wiedzieć, z kim będziemy rywalizować w finale. Przedsezonowo e, turnieje, sprawdzamy zawodników e, spokojnie, no i tak i tak liga wszystko zweryfikuje. W tej, u nas w tej, w tej lidze oprócz dwóch zespołów e, to każdy z każdym będzie mógł e, wygrać. Wszyscy mają e, czas, żeby się pokazać na, na boisku. E, Szukam odpowiedniej szóstki przed pierwszym meczem, który odbędzie się za dwa tygodnie. Na wnioski spokojnie, to trzeba zobaczyć statystyki, przeanalizować wideo, także spokojnie z tymi <laughs> wnioskami. Przede wszystkim jest dużo gry, co nas, co nas bardzo cieszy. Jak to w sporcie są mankamenty, trzeba cały czas szlifować, podkręcać atmosferę, podkręcać te, te elementy, które, których nam brakuje.